Dzień dobry, zapraszam Was na astroprognozy, a dokładnie na sukcesy i przestrogi na najbliższy tydzień. Zaczynamy właśnie nowy cykl na YouTube'owym kanale strony ast- internetowej astromagia kropka p l, w którym co tydzień będę Was wprowadzać w to, co się wydarzy na naszym niebie i jak będzie to wszystko na nas oddziaływać. Po co? Aby przygotować się na najbliższe dni, móc wpisać ważne daty w kalendarz z informacją, że będzie dobrze i w czym osiągniemy sukces, albo co będzie przestrogą i na co powinniśmy uważać. Będę Was informować, kiedy jaki aspekt planetarny spowoduje napięcia, niemal takie migrenowe czy wywołu-, wywołujące ból żołądka albo niosące kłótnie, czym zawiaduje Mars, Uran, Pluton czy Merkury. Kiedy i jaki aspekt pozwoli na luz i odpuszczenie w pracy czy w domowych obowiązkach, a kiedy najlepiej będzie się spiąć i działać, bo na horyzoncie widać już nagrody i spełnione marzenia. W jakie dni mogą przyjść przelewy, a w jakie ponaglenia o zapłatę? A kiedy ruszać na łowy ciuchów albo tej idealnej szminki, o czym decyduje z kolei Wenus i Jowisz, dwie kosmiczne moce związane z powodzeniem, pięknem i pełnym życiem. Będę też dawać znać, w jakie dni planety pomagają z pieniędzmi, w jakie zaś mogą wywołać zbyt lekką, lekką rękę i zadłużenie karty kredytowej. Jak i kiedy rozmawiać z rodziną, z przyjaciółmi i kiedy rozmawiać, a kiedy zamilknąć. Te siły są sprawką Księżyca i Słońca, naszych emocji i naszego charakteru. A co najważniejsze, dzięki astrologii i wpływom z kosmosu łatwiej będzie wielu z nas zarządzać swoimi emocjami i nauczyć się swoich potrzeb, które są mocno powiązane z wpływami Marsa, Księżyca czy Wenus. Dzięki temu będzie nam łatwiej żyć. Tak to właśnie działa. Zapraszam Was bardzo serdecznie na astroprognozy na początek listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Ten tydzień, koniec października i początek listopada, może nie być taki radosny i euforyczny jak ostatnie tygodnie. Czeka nas bowiem Dzień Wszystkich Świętych i Halloween. I choć w, te, w takie dni można spotkać się z rodziną, z przyjaciółmi, pośmiać się, poimprezować, z tyłu głowy i w sercu będzie czaić się melancholia i żal za tymi, którzy odeszli, już nie są z nami. Nawet niekoniecznie odeszli na tamten świat, a zwyczajnie nie mamy już z kimś kontaktu, bo życiowe ścieżki przestały się schodzić albo intencjonalnie zostały przerwane. Będziemy wspominać urwane przyjaźnie, poprzednie związki, może relacje z podstawówki albo nawet i z piaskownicy. Wspominaj więc to, co było dobre i jakościowe, radości, śmiechy, uczucie, uczucia bycia dla kogoś ważnym, słyszalnym, zauważalnym i kochanym. A później wyciągnij wnioski i lekcje z tego, co było trudne i skłaniało do pracy czy trudnych rozmów. Ale zacznijmy od poniedziałku. Poniedziałkowa kwadratura Wenus z Saturnem, która uściśli się o godzinie czternastej trzydzieści cztery, przyniesie jakiś wewnętrzny niepokój, złość, dziwną irytację i rywalizację, chęć atakowania innych, nawet rywalizację taką o bułkę w piekarni. Tę ostatnią, którą sobie upatrzyłaś. W każdej z nas pojawią się właśnie takie zachowania, chęci wygrania i postawienia na swoim, ale czy z nimi coś zrobimy, będzie zależne od wielu, wielu czynników. Jakich?
Wyspania się w weekend, bliskości okresu, niestety, hormony nami rządzą, najedzenia, spokojnego dojazdu do pracy, czy wręcz przeciwnie, stania w korku albo niewygodnego stania w tramwaju czy autobusie. A także czy rodzina była serdeczna dla nas w weekend, czy jednak docinek nie było końca i jeszcze ktoś zjadł nasz ulubiony deser. Pomocne więc będzie dobrze przygotowanie się do tego tygodnia. Takie postawy, taka baza, wyprasowane ubranie, lista zadań na każdy dzień, a także naładowany telefon. To jest bardzo ważne. Kwadratura planety Wenus, miłości i piękna, z planetą surowych zasad, czyli Saturnem, nikomu nie przepuszczą. Więc najłatwiej przygotować się, będąc właśnie ładną dla siebie, taką zadbaną, zaopiekowaną. Dzięki temu zyskujemy właśnie inną energię i inni nas widzą, inni nas postrzegają, bardziej pewnie siebie. Um, tej energii z naszego środka nie da się bowiem oszukać. W poniedziałek też trygon Marsa z Neptunem zachęci do romantyzmu, do szeptania pięknych słów, do pocałunków, do zaproszeń na drinka, planowania wspólnego weekendu, do nawet zatańczenia razem w salonie czy w kuchni. Będziemy niczym bowiem nie skrępowane, nie zestresowane już, bo przygotowane, zadbane i piękne od środka. Więc zaproś kogoś, może dzisiaj na wieczór, na wtorek, na środę, właśnie na weekend. Ubierz się wtedy seksownie i przekonasz się, że dzięki temu prostujesz plecy, masz błysk w oku i uśmiech na twarzy i przyciągasz to, co dla Ciebie jest najlepsze, to, co przygotował dla Ciebie kosmos. I aż do piątku będziemy właśnie w takiej fazie wyciszania po poniedziałkowym chaosie. Ten Mars z Neptunem nas rozbudzą emocjonalnie, ale to nie wszystko. Uściśli się w piątek bowiem nów Księżyca w znaku Skorpiona i wywoła nas nieco do tablicy. Pozwoli nam się wyciszyć, a jednocześnie spowoduje, że będziemy musiały się czegoś nauczyć. O co chodzi? Wiele z nas już w czwartek poczuje się jak w, troszkę jak w szkole, nieprzygotowanych do le- lekcji, a inne zaś z nas i inni oczywiście będą wykuci na blachę, ale o co w tym wszystkim chodzi? O to, co nas będzie wszystko stresowało. Każda z nas ma swoją piętę achillesową i ona podczas piątkowego nowu księżyca właśnie się, właśnie będzie najsłabsza. Jeśli więc nie znasz się na ekonomii, będziesz musiała poczytać o przelewach, prowadzeniu kont czy spłat rat kredytów. Jeśli nie znasz się na muzyce, a tego będzie wymagała, wymagało jakieś spotkanie albo jakaś rozmowa, albo cokolwiek związanego z Twoim życiem, będziesz musiała o tym poczytać, nauczyć się. Albo będziesz musiała poczytać o naprawie samochodów, albo zadbaniu o samochód, albo oczyszczeniu dywanów, które, które się zabrudziły strasznie, a za chwilę są święta i mogą być goście. Nów Skorpiona spowoduje, że czeka nas wszystkich więcej spotkań, więcej rozmów, więcej zasad do ustalenia, dużych zakupów, a także szczerych rozmów z zaskakującą ilością informacji. Cały dzień nowy, nowiu, czyli piątek, w święto zmarłych, będziemy łagodne. Zaskakująco? Właśnie nie. Będziemy łagodne, serdeczne. Skorpion uruchomi coś takiego w nas, że Doskonale będziemy wiedziały i wiedzieli, czym ludzie się stresują, czym nasi bliscy się stresują. Będziemy w nich czytać jak w otwartych księgach. Będziemy doskonale wiedzieli, co wszystkich napięło, co spowodowało mm, jakiś stres, jakieś niezadowolenie, jakąś frustrację i pomożemy im się rozluźnić, a przy okazji sobie. W piątkowy nów będziemy więc empatyczne. Będziemy też wspominać właśnie odeszłych bliskich, dawne przyjaźnie, dawne romanse, dawne związki. Będziemy pełne szczerych chęci i dobrej woli. A, I to będzie widać, i to będzie czuć. I dlatego bliscy, nawet ci bliscy, którzy zwykle na co dzień są szalenie frustrujący i irytujący, będą jak do rany przyłóż. Kolejny, kolejny piątkowy aspekt, mianowicie trygon Merkurego z Neptunem, który uściśli się w nocy o godzinie pierwszej trzydzieści trzy, rozmiękczy jeszcze bardziej nasze serca i pozwoli, powie- i pozwoli powiedzieć, że się kogoś kocha, lubi, ceni, że ktoś nas inspiruje i zawsze wywołuje uśmiech na naszej twarzy. Słońce jest również w Skorpionie i dzięki temu jesteśmy wszyscy bardziej pewni siebie, skupieni i uważni na drugiej osobie, także na swoim wnętrzu i na swoich emocjach. Nie wyjdziemy, nie damy się zapędzić w żadne maliny, tylko będziemy szczerzy i na pewno nie obiecamy czegoś za dużo. Dowieziemy wszystkie obietnice, a najważniejsze, wyznamy swoje uczucia. To wszystko dzięki Skorpionowi. I teraz powiedz komuś najbliższemu, że kochasz, że jest ci bliski, najbliższy, a zobaczysz, jak wymienia się energia między wami i staje się cudownie ciepło i miło. Będzie lepiej niż myślisz. Merkury, planeta przypisana mowie i porozumiewaniu się, w połączeniu z trygonem, z Neptunem, planetą miłości i świadomości, dodadzą ci odwagi do mówienia o swoich emocjach i o swoich uczuciach, albo do ich napisania. List miłosny jest czymś, co każdy z nas powinien dostać. Każdy. Ma dużo większą wartość niż biżuteria czy wspólne adoptowanie psa, wyjazd na wakacje. To taka dawka miłości i uczucia przynależności, które w piramidzie potrzeb Masłowa są na równi z potrzebą bezpieczeństwa snu i jedzenia. Przynależność. Że jest się dla kogoś ważnym, kimś ważnym i wartym napisania, spisania uczuć na kartce, włożenia wysiłku w nazwanie to, co się czuje, jak się czuje, jak się widzi z kimś swoją przyszłość. Jeśli to zrobisz, gratulujemy. Jeśli tego nie zrobisz, przeczekaj ten moment. Przyjdzie na to jeszcze odpowiedni, odpowiednia chwila. Sobotnie przejście Merkurego w Strzelca będzie jak wisienka na torcie. Na torcie Twoich finansów. Szczęściaro. Zderzenie tych dwóch sił działa bowiem pozytywnie na pieniądze i pracę, na takie poczucie, że cokolwiek by się nie działo, dasz sobie radę, nie poddasz się. Jeśli więc szukasz nowej pracy albo dodatkowych zleceń dla siebie, dla przyjaciółki, dla swojego partnera czy partnerki, przygotuj C V, zastanów się, czym każdy, w czym każdy z Was jest dobry, co lubi robić i jakie ma predyspozycje i talenty. Merkury, planeta symbolicznie przypisana komunikacji i handlowi, pozwoli także zrozumieć siebie i swoje potrzeby, a potem je nazwać. Strzelec zaś jest znakiem z żywiołu, z żywiołu ognia i szczególnie lubi poznawać ludzi i poznawać nowe miejsca. Jego siła odbiera strach i lęk przed nieznanymi podróżami, czy miejscami, czy właśnie rozmowami o pracę. Wykorzystaj te dwie moce dla siebie.
W niedzielę będą dwa silne uderzenia z kosmosu. Opozycja Wenus z Jowiszem i opozycja Marsa z Plutonem. Pierwsza, opozycja Marsa z Plutonem z godziny dwunastej trzydzieści siedem sprawi, że odkryjesz potrzeby swojego ciała i duszy. Niestety może się to wydarzyć, gdy ktoś zacznie ci zagrażać, zacznie ci, cię obrażać. Osaczać na przykład rozmowami, manipulować tobą albo okazać brak szacunku. Wtedy urośniesz siłę właśnie, o dziwo, zaskakująco dla siebie. Złość wywoła u ciebie to, że tupniesz nogą i poczujesz się samodecydującą jednostką i odeprzesz wszelkie ataki, mówiąc nie dziękuję. Zaś niedzielna opozycja Wenus z Jowiszem, która uściśli się nieco później, o szesnastej dwadzieścia cztery, będzie na nas działać od poranka, co prawda, ale pozwolić się nacieszyć taką bliskością z rodziną, może wspólnym obiadem, wspólnym wyjściem na spacer, spacer z psem, leżeniem pod kocykiem albo zajmowaniem się domem. Ale nie jakimiś gruntownymi, wielkimi porządkami, tylko zapaleniem świeczek, rozpyleniem jakiegoś aromatycznego olejku, czymś takim serdecznym. Wenus bowiem, planeta miłości i bogactwa, w połączeniu z Jowiszem, planetą okazji i pieniędzy, będą działać na korzyść myślenia o pieniądzach i sprawach finansowych ogólnie. Tak na chłodno, tak naukicznie, bez trzęsących rąk i zaciśniętego żołądka. Pieniądze nas niestety stresują, nie ma co ukrywać, że jest inaczej. Muszą się bowiem zgadzać, a każdej z nas przestają się zgadzać przez sytuację, jaką mamy. I co z tym możemy zrobić? Na początek właśnie się nie stresować i relaksować, bo jak się rozchorujemy, będzie jeszcze gorzej. Podsumowując, w tym tygodniu staraj się odeprzeć to uczucie, że jesteś na testowaniu, że cały czas ktoś cię sprawdza jak w szkole. Taką klasówką bez zapowiedzi. I staraj się relaksować i szukać swoich talentów i swoich bardzo dobrych cech. Wpływ właśnie nowiu Księżyca, który się uściśli pierwszego listopada o godzinie trzynastej czterdzieści sześć, pozwoli z jednej strony właśnie się troszeczkę zrelaksować, a z drugiej zastanowić nad tym, co jest naprawdę ważne i co jest w naszym środku, i co jest w naszym wnętrzu i co umiemy, co potrafimy, a z czego lepiej się wycofać. Właśnie ten listopadowy nów w Skorpionie przyniesie lekcję od losu. Na szczęście po pierwszym dość intensywnym odczuciu stresu i takiego sekundowego paraliżu, o którym mówiłam, przyjdzie ta, czas na spokój i wyciągnięcie wniosków i naukę. W mig, może chwilę dłużej, zrozumiesz, co robić ze swoim życiem, do czego dążysz, a czego powinnaś się nauczyć, a kogo poprosić o radę i wsparcie. Już samo święto zmarłych będą, będzie wymagać od nas dużo siły i spokoju, a także energii nieuruchamiania się na złośliwości od bliskich. To wszystkie przestawianie zniczy i kwiatów i krytykę naszego poczucia estetyki. W niedzielę już dzięki planetom odetchniesz na wielu płaszczyznach. Właśnie opozycje Marsa, Plutona, Wenus i Jowisza pozwolą zadbać o siebie tak, jak lubimy najbardziej, a później dostać masę czułości od naszych bliskich i od samych siebie. Przejdźmy do astroprognozy na ten tydzień dla każdego znaku zodiaku. Baran, twoim wielkim plusem w tym tygodniu będzie to, że zawalczysz o siebie i swoje pieniądze, odzyskasz jakiś dług albo dostaniesz zaległy przelew.
Minusem zaś mogą być rozmowy z policją, strażą miejską albo z kimś z administracji bloku, w którym mieszkasz. Nie unoś głosu, nawet jeśli ktoś Cię bardzo skrytykuje. Na plus będzie to, że kupisz, kupisz sobie coś, co miałeś od dawna, miałeś upatrzone. Brawo. Byczyce i byki nie mogą nosić czegokolwiek, jeść czegokolwiek i pić jakkolwiek. Odzyskasz dzięki temu swoją ziemską, ziemską moc, znawczyni, znawcy jakości cen i zarabiania pieniędzy. I dlatego też nie pożyczaj kasy innym, bo dopiero przekonasz się, jak to jest być na minusie. Bliźnięta. Choć Twoją wielką zaletą jest łatwość nawiązywania kontaktów i small talki, masz też tendencję do uciekania od ludzi, gdy masz problemy albo stresy. Tym razem, w tym tygodniu, ktoś bardzo bliski sam zobaczy, co się dzieje i będzie przy Tobie. To Cię bardzo wzruszy. Problemem mogą okazać się jednak hałasujący sąsiedzi, ale nie idź do nich na skargę, ani nie hałasuj w odwecie. Przeczekaj, zaraz wszystko będzie spokojniej. Rak. Na plus zasłużysz, gdy nauczysz się, nauczysz się negocjować na spokojnie, bez emocjonalnych zagrywek i manipulacji. Wtedy wszystko Ci się uda, ba nawet zaplanujesz spotkania rodzinne na Boże Narodzenie i na Nowy Rok. Bez pośpiechu wszystko rób w tym tygodniu, bo zaliczysz w tym tygodniu kilka minusowych strat. Zbijesz coś, rozwalisz, stłuczesz albo wywalisz przez nieuwagę. Lew. Będziesz się dobrze czuł, bez żadnego uczucia, że nie ogarniasz, nie dociągasz, nie dowozisz, a gdy zadbasz o finanse i będziesz pić dużo wody mineralnej, wtedy odetchniesz i zaczniesz lepiej spać. I tyle wystarczy w tym tygodniu. A minusy? Czas uporządkować swoje finanse. Dzięki temu odzyskasz niezależność i poczujesz, że wszystko masz pod kontrolą. Panna. Ciebie niestety, panno, dociska Saturn. A nie jest to miłe uczucie. Wszystkie panny czują, jakby ktoś wciskał im wewnętrzny hamulec. A teraz, teraz Mars doda Ci sił, mocy i humoru. Czas zacząć się ruszać, ćwiczyć i tańczyć. Dzięki temu poczujesz się bardzo zadbana. Źle się dla Ciebie niestety skończy angażowanie w, w związki swoich bliskich. Dlatego po prostu tego nie rób. Gdy zadbasz o siebie, nawet tylko celebrując w spokoju obiady albo robiąc codziennie wieczorem peelingi, zaplusujesz sama u siebie i odzyskasz poczucie pewności siebie i poczucie swojego piękna. To jest bardzo ważne dla Ciebie. Minusem zaś będzie Twoja słaba odporność, dlatego bardzo ciepło się ubieraj, gdy będziesz wychodzić na zewnątrz. Chroń szczególnie szyję i nerki. Skorpion. W tym tygodniu nów będzie właśnie w Twoim znaku, jest w nim także słońce. Będziesz więc odbierać wszystkie emocje innych ludzi z ponadprzeciętną siłą. Więc co robić, by zachować spokój? Najlepiej, jeśli możesz, spędź wolne chwile i wolne dni ze swoją ulubioną, wyjątkową osobą, przy której znikają wszystkie problemy i troski. Skorpionie, skorpionico, aby mieć serdeczne nastawienie do ludzi, to się dokładnie tyczy pierwszego wątku, I dobroć w sercu zachować. Zadbaj o to, by słuchać dobrej muzyki, a nie narzekania, szczególnie na związki koleżanek. Nie pozwól traktować siebie jako wentyla bezpieczeństwa. I wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Strzelec. Choć lubisz wyjazdy i podróże, najlepiej Ci teraz będzie w swoim domu. Dlatego postaraj się odpuścić wizyty na grobach, a jeśli już musisz, to wybierz się tam bardzo wcześnie rano, najlepiej sam. Wszystko wykonaj sprawnie i szybko, pomódl się za bliskimi albo ich powspominaj i dopiero wróć do domu. Dzięki temu zadbasz o swoją duszę. Jeśli jest ktoś Ci winny pieniądze, nie pożyczaj kolejny raz. To jest przestroga dla Ciebie. Proste i surowe zachowanie, ale dojrzałe i dobre dla Ciebie, powiedz, że niestety nie możesz pożyczyć. Koziorożec. Zwykle jesteś bardzo zajęty i skupiony na obowiązku, ale w tym tygodniu pozwól, naprawdę pozwól sobie na odpuszczenie. Dasz radę, pod warunkiem, że pójdziesz na imprezę czy na domówkę u znajomych. Dziwnie się poczujesz, możesz sam siebie nawet zawstydzisz, gdy zapomnisz o czymś ważnym. Nareszcie. W sumie to będzie bardzo dobre dla Ciebie. Dzięki temu pozwolisz bliskim na ich słabości. Wodnik. Twoja unikatowość da o sobie znać, szczególnie podczas nowiu księżyca. Dostaniesz ogromny zastrzyk energii twórczej albo kulinarnej i sensualnej, z której zrobisz użytek. Najlepiej we wszystkich. Wtedy pobudzisz wszystkie swoje zmysły i wszystkie swoje talenty. Ty również nie słuchaj narzekania, podziałają na Ciebie szalenie osłabiająco. Ryby. Choć Ciebie Saturn bardzo mocno doświadcza brakiem energii, chęci do rozmów, chęci spotkań z ludźmi, teraz, teraz wybronisz się przed głupimi rozmowami i nic nie wnoszącymi spotkaniami. Najlepiej Ci będzie w domu z pieskami albo z kwiatkami i serialami. Rybo. Minusem dla Ciebie będzie to, że czasami za bardzo pomagasz znajomym i wczuwasz się w ich życie emocjonalne. Twój spokój, empatyczna rybo, jest wart więcej niż kolejne dziwne rozmowy między koleżankami.